Jest inne możliwości, tańsze możliwości, realne możliwości, wykorzystanie sieci, które teraz są, coś zmodernizowanie, ale przede wszystkim, załóżmy, nie wycinamy lasów. Nie wycinamy, załóżmy, nie niszczymy tej przyrody naszej, bo to jest bardzo istotne dla nas, bo Kaszuby miały być, jak pan tutaj wie, najbardziej miały być pocięte z każdej strony, nie? Z każdej strony. I to jest alternatywa, którą musimy wszyscy bronić tutaj. Musimy wszyscy bronić to. Jest inne rozwiązanie. Ja o tym rozwiązaniu, jak się dowiedziałem, to się ucieszyłem. Mówią, że to jest jedyna metoda, żeby oszczędzić Polaków, żeby przyrodę, drzewa oszczędzić. Także to jest no, jedyna metoda właśnie budowania oddolnej, rozproszoną energię. I to by był ten jeden temat dla nas bardzo istotny, bo w zasadzie po raz pierwszy możemy racjonalnie powiedzieć, że są inne rozwiązania na budowę sieci, której się baliśmy tutaj. Się baliśmy, jak mi tutaj no, mówi kolega, że gdzieś tutaj nad jeziorem miała być pójść linia, nie? Ja to też powiedziałem wczoraj, nie? O tym powiedziałem w wystąpieniu, to mówią, że trzeba zapomnieć o tym, że nowe nikt nie pozwoli już, nie? Bo są inne rozwiązania, bo my te rozwiązania teraz przedstawiamy, dalej przedstawiamy to wszystko. No PiS musi to też chwycić, nie? Bo oni oczywiście będą tam próbowali coś tam zrobić, bo teraz pan zadał pytanie, nie? Dlaczego w Senacie żeśmy tej specustawy nie odrzucili? Nie? Ja, wie pan, walczyłem <laughs> 2 dni, żeby odrzucić, nie? Ja oczywiście głosowałem przeciw. Ja jako jedyny głosowałem przeciw. Koleżanka się wstrzymała tutaj, a załóżmy szef klubu powiedział, że musimy, to by źle politycznie wyglądało. Dla mnie to nie jest racjonalne wytłumaczenie, bo mówi, że PiS by nas zabiłby nas tym, że właśnie my nie chcemy sieci budować, więc nie chcemy tworzyć OZE. Z względów politycznych zostawiono to, to teraz wraca do właśnie Sejmu, mają się teraz spotkać eksperci i załóżmy, mamy poprawki włożyć te wszystkie, nie? Zobaczymy, jak to wszystko będzie się rozgrywało, ale jest to prawda, co pan mówi, że Senat nie powinien tego zatwierdzić, racjonalnie to uzasadnić, ale polityka się bali, bo przed wyborami teraz, nie? Żeby powiedzieli, że my nie chcemy OZE robić, nie? Nie chcemy OZE robić. To takie przesłanie było. Ja się odważyłem drugi raz z kolei przeciwko głosowałem. Ja jako jedyny jestem przekonany, że mam rację, ja tutaj mam rację i także, że się nie boję konsekwencji, bo zawsze prawdę trzeba tutaj mówić, trzeba bronić prawdę, tym bardziej jak przed nami, jak ja powiedziałem, że na Kaszubach ma być hektar lasów wycięte, no to mówię, oni nawet nie myśleli, że tyle. Ja mówię, tak, tutaj najwięcej ma być wycięte, nie?